Witam. Dziś akwarium siedemset dwadzieścia w całej okazałości, dawno nie pokazywane w całości. Jak widzicie, bardzo mocno już zarosło. Tak, zwłaszcza tu oczywiście ta lewa strona. Ostatnio trochę zaniedbałem te roślinki, nie miałem czasu na żadne przecinki. I zorientowałem się, słuchajcie, też, że bardzo dawno nie nakręciłem żadnego filmu o serwisie tego akwarium właśnie pod względem y, przycinki roślinek. Pokazywałem w sumie to już wielokrotnie i nawet troszeczkę mi się to by nawet i nudne wydało, więc tak w sumie nie pokazywałem tego. Ale parę osób na pewno e, chciało to zobaczyć. Więc dzisiaj zrobimy sobie e, właśnie taki odcinek z serwisem całego akwarium. Czy może nie całego, bo zostawimy sobie filtrację na następne odcinki. Dzisiaj przytniemy sobie głównie rośliny. Tak, żebym mógł bez problemu pokazywać już Wam to akwarium w całej okazałości, a nie tylko, że tak powiem, kawałki. Jak widać tutaj bardzo mocno zarosło. Ta lewa strona to są łodygowce, które tam zarastają zawsze mocno. Bardzo mocno rozbujała mi się wąkrotka, tu jak widzicie cała góra. Słuchajcie, odkąd mam tą, tą hydrokleję i, i altumy, to lubię właśnie, żeby góra była zarośnięta, więc tak trochę ją no, puściłem, pozwoliłem jej poszaleć, ale dzisiaj stwierdziłem, że no, przytnę ją znowuż mocno, bo e, chyba za bardzo poszalała, zwłaszcza że doszła już tam do strefy karmienia i tam trochę na jej liście spada pokarm czasami, więc trzeba już ją przyciąć. E, tył na pewno będzie przycięty, czyli od nowa e, posadzę wszystkie mm, rotale oraz ludwigię, no i przede wszystkim też tą aromatikę, którą widzicie po prawej stronie na, na pierwszym planie. To jest taka szczepka, którą tu wsadziłem tak do, do rozmnożenia, a z tyłu mam takie większe, zresztą nawet ich nie widać, bo takie ludwigia e, zarosła. Jeżeli chodzi o ich przycinkę, e, to ja zawsze robię tak, że po prostu dopuszczam te rośliny do dużej formy, tak żeby aż się płożyły po powierzchni. I w momencie, kiedy one już bardzo mocno urosną, tak jak o, tu możecie zauważyć, że już płożą się po powierzchni praktycznie, to wtedy po prostu wyrywam je wszystkie całe do samego dołu z korzeniami, ze wszystkim i sadzę od nowa szczyty. Nie robię tak jak niektórzy, że przycinają nożyczkami gdzieś tam na jakiejś wysokości i ta roślina się rozkrzacza. Powiem szczerze, że u mnie to się rzadko kiedy sprawdza, a poza tym to, no wiecie, ja nie nawożę, nie mam tu jakiegoś potężnego, mocnego światła i u mnie to zawsze dosyć długo trwało, tak? Akwarium jest głębokie, więc ta, ta, to światło ma zawsze jakiś tam problem, żeby tam dojść niżej, więc zazwyczaj jak chciałem za nisko, to w ogóle był problem, żeby one wystartowały i to wszystko bardzo długo trwało, a jeżeli ja włożę szczyty o odpowiedniej długości, no u mnie taka odpowiednia długość to jest tam, nie wiem, około trzydziestu pięciu centymetrów, no trzydziestu do trzydziestu pięciu centymetrów, tak żeby tam, nie wiem, z piętnaście nad powierzchnią było. To wówczas jest fajnie, jest fajnie, bo one, nie wiem, praktycznie w tydzień z powrotem mi zarastają całą tylnią ściankę. Ja nienawidzę widzieć tylnej ścianki. I właśnie taki stan, jak jest teraz u mnie w akwarium, to jest jeden z moich ulubionych stanów. Zobaczcie, gdzie byście nie spojrzeli na to akwarium, czy tutaj z tej lewej strony, czy tutaj z tej prawej strony. No nie zobaczycie, nie zobaczycie tła, które zresztą jest czarne. W ogóle nie rozumiem dzisiejszej tendencji do robienia białego tła i jeszcze podświetlania go, no ale wiadomo, nie każdy musi nadążać za nowoczesnością, a przede wszystkim za modą. Ja tak nigdy nie robiłem i nie robię i chyba raczej nie będę. Więc dobra, rotale wyrywamy, sadzimy od nowa. To samo z ludwigią. Przycinam na odpowiedniej wysokości, wsadzam z powrotem szczyty. To samo zrobię z tą aromatiką. Przytnę odpowiedniej wysokości, wsadzę szczyty. Wielokrotnie ktoś do mnie mówi, że jest takie przycinki, chciałby roślinki i tak dalej. No tak, ale słuchajcie, no co ja mam wam dać te dolne takie ogonki, które w zasadzie przez pierwsze trzydzieści centymetrów nawet liścia nie mają, bo góra je tak zarosła, że tam słońce nie doszło, znaczy słońce, światło nie doszło i nie ma tam nic. No nie, no bez sensu całkowicie, tak? Tam są tylko korzenie i łodyga, no i to jest... Ja to odrywam, no. Wielokrotnie też do mnie ludzie piszą mnie, że im tam, nie wiem, liście się gubią i co zrobić, żeby liście się nie gubiły. Wiecie, co ja zrobiłem, żeby nie widzieć tego, że roślina od połowy dopiero ma liście? E, wrzuciłem do akwarium taki wielki pień, który mi zasłania te rośliny do połowy. Naprawdę, wierzcie mi, to, ten pień tu jest właśnie po to. On do połowy zasłania wszystkie te rośliny. Ten pień ma tu dobrą wysokość, jakieś, nie wiem, dwadzieścia prawie centymetrów. I dopiero na górze pojawiają się roślinki. Zasłania mi te dolne partie. Oczywiście to można zrobić jakąś tam aranżacją. Ja użyłem do tego, tego korzenia. Można to zrobić innymi roślinami, bo na przykład jak spojrzymy sobie tutaj na lewo, to ta Sagittaria subulata, ta mała trawka, która miała mieć pięć centymetrów, u mnie nie wiadomo dlaczego ma dwadzieścia pięć. No może dwadzieścia pięć to nie, ale niektóre liście naprawdę mają po, po dwadzieścia centymetrów, a standardem jest takie dziesięć piętnaście, co dla mnie jest za dużo i dzisiaj prawdopodobnie też polecę po niej po prostu nożyczkami. Nie będę się pierdzielił, akurat tutaj to tnę liście na równo, tak pięć centymetrów. Nie zawsze lubię to robić, bo muszą być w akwariach, słuchajcie, takie strefy, gdzie naprawdę ludzka ręka nie dociera i żadna ryba nie dotrze i nic innego poza malutkimi rybami, malutkimi krewetkami i innymi stworzonkami, które chcą się czasami gdzieś schować i muszą się schować, bo jak się nie schowają, to zostaną e, zjedzone. A właśnie, a propos stworzeń, które jak się nie schowają, to zostaną zjedzone. Pamiętacie ostatnio filmik z ratowania małych pielęgniczek kakadu, które wpuściłem potem do siedemsetki? Słuchajcie, dzisiaj widziałem na głównej arenie, czyli dosłownie o tutaj, jedną z tych małych pielęgniczek. Naprawdę. W szoku byłem, że ją zobaczyłem, ale pływała tu sobie.
No zdziwiony byłem bardzo, ale no mówię, no odważna, odważna, ale fakt, że żyje ta jedna, to oznacza, że może żyć też e, każda pozostała, więc zobaczymy, no jak to będzie. No i dobra, bo się rozgadałem. Także tak, lewa strona, wyrywam wszystkie roślinki, wsadzam szczyty e, od nowa, przetrzebimy trochę to, e, trawkę przytniemy, na górze zrobimy trochę luźniej i tą wąkrotkę się usunie. A jeżeli chodzi o prawą stronę, o tak bardzo szybko przeszedłem. Prawa strona, królestwo hydroklei, królestwo skalarów. Tak, zobaczcie. Cały czas pokazywałem lewą stronę przez te pierwsze minuty, co rozmawiałem. Tu rybek mamy tyle. A tu jest, jeszcze raz pokażę, królestwo hydroklei, czyli e, miejsce, gdzie no jest dużo miejsca do pływania, ale wszystko jest schowane pod liśćmi od tej rośliny. No i zobaczcie, tu siedzą wszystkie skalary, tu siedzą wszystkie altumy. Wszystkie. dwadzieścia wielkich ryb siedzi tutaj na tej połowie akwarium. Druga połowa jest praktycznie wolna. Powiem wam szczerze, że jestem bardzo ciekawy, czy ciekawy. Kiedyś chciałem spróbować zrobić taki drobny eksperyment, żeby tak, nie wiem, na miesiąc czy na dwa, bo tyle by mniej więcej to zajęło, zlikwidować te hydrokleje tutaj z tej prawej strony, przenieść je całkowicie na lewą stronę i sprawdzić, czy wszystkie ryby się przeniosą na lewą stronę. Kurczę, no chyba że ktoś już robi taki eksperyment, to mi napiszcie, e, czy, czy, czy to tak by było. No bo to jest niesamowite, że po prostu wszystkie ryby, wszystkie te duże pasiaki siedzą tutaj, nie? Ja to uwielbiam, ja uwielbiam na nie patrzeć właśnie w tej hydroklei, uwielbiam, jak one sobie między tymi pionowymi łodygami przepływają. Uwielbiam po prostu ja patrzeć, jak się te ich pionowe pasy zlewają właśnie z tymi łodygami. Szkoda, że te łodygi trochę nie są szersze, no ale jakby były szersze, grubsze, to znowu one miały problem, nie? Fajne jest też to, że słuchajcie, że ja na przykład nie usuwam liści, które gniją. Możecie o taki zaobserwować. To ryby to zjadają. Ta roślina jest, nie wiem, jakoś takim smakuje. Bardzo często wiele osób mi mówiło, że im ryby zjadają rośliny, u mnie tego nigdy nie było w zasadzie. A tu jak się takie psują, już takie są miękkie się tego, to naprawdę te altumy potrafią wciągnąć całą taką łodygę na raz i tylko potem rzuć, rzuć, wypluwać i rzuć dalej, nie? Ale naprawdę je zjadają. Nie wiem, czy one są trujące, czy nie. Ale wcinają w każdym razie, ja im nie przeszkadzam. No, także tutaj w sumie to niewiele. Dobra, dzisiaj to pousuwamy te no, zepsute liście, no jak już robię taką przycinkę, to, to, to usunę. Widzicie, lotosów prawie w ogóle już nie ma, gdzieś tam z tyłu jakieś takie, gdzie nie mogę ręką dojść, się rozmnożyły, jakieś tam są. No i tyle w zasadzie, jeżeli chodzi o tą stronę. Tylko i wyłącznie pousuwamy trochę tych hydroklei. Jak wiecie, hydrokleje są cały czas dostępne w sprzedaży.
Jak ktoś chce, to znajdzie, ja tak zawsze mówię. Słuchajcie, szukanie czegokolwiek jest bardzo proste. Jeżeli wiesz, czego szukasz, to wpisz to po prostu w wyszukiwarce, samo się znajdzie. Tak. To dla wszystkich tych, którzy nie wiedzą, jak coś znaleźć i nie wiem, chcą, żebym ja im podał konkretny link. Nie, naprawdę, słuchajcie, znalezienie czegokolwiek w dzisiejszych czasach nie jest trudne. Co wiele osób już mi udowodniło. No i dobra, yy, pogadam, gadam dziesięć minut, a jeszcze nożyczek w ręce nie miałem. Yy, słuchajcie, to co, do dzieła. Zaczynamy od lewej strony, wyrywamy wszystko, wyrywamy rośliny, yy, wsadzamy od nowa. Oczywiście zobaczycie to w bardzo dużym przyspieszeniu, no bo ja nie będę tutaj gadał i opowiadał, bo film będzie trwał trzy godziny, bo myślę, że tak spokojnie z dwadzieścia minut na stronę mi zejdzie. No, także zatem do roboty, a my się widzimy, jak już akwarium będzie przycięte, jak już woda się uspokoi po wymianie wody, wyczyszczę sobie też dzisiaj filtrację i tak dalej, ale to Wam pokazywałem, mogliście to oglądać w poprzednich odcinkach, więc dzisiaj już nie będę Wam tego pokazywał, nie będę Was męczył filtracją. Aha, szykuje mi się jeszcze zabawa z trzecią częścią filtracji, więc wtedy sobie pooglądacie trzecią część filtracji. Także dzisiaj zrobimy sobie przycinkę w siedemset dwadzieścia. Do zobaczenia, ja się z Wami witam znowuż już przy całkowitej przycince wieczorem, kiedy woda się uspokoi, kiedy ryby wrócą do siebie i zobaczymy, jaki będzie efekt po przycince. Także zapamiętajcie ten widok i do zobaczenia. Cześć!